Ostatnio rozmawialiśmy o wyborze hodowli oraz o możliwościach wyboru rasy. Dzisiaj przybliżymy sobie opcję inną, jaką jest wzięcie psa ze schroniska czy fundacji. Jeżeli nie jest nam potrzebny rasowy pies, jest to naprawdę dobrą opcją. W schroniskach czeka na nas bardzo wiele psów w różnym wieku oraz o różnym temperamencie. Przed taką decyzją zadajmy sobie pytanie, jakie są nasze oczekiwania oraz możliwości. Schronisko to nie tylko szczeniaki, to też wiele starszych psów, często po różnych przejściach. Musimy zatem mieć świadomość, że mogą nas spotkać różne problemy, takie jak na przykład lęk separacyjny czy szeroko rozumiana agresja. Bądźmy wtedy gotowi na skorzystanie z pomocy specjalisty, jakim będzie na przykład szkoleniowiec czy behawiorysta. Aby uniknąć wyzwań, którym nie będziemy w stanie sprostać, warto przeprowadzić wnikliwą rozmowę z opiekunem w schronisku, który będzie nam tego psa dedykował. To pozwoli uzbroić się nam w cierpliwość przy ewentualnych kłopotach. Oczywiście nie powinniśmy zakładać tej najbardziej pesymistycznej opcji. Może okazać się, że pies jest pozbawiony tych wszystkich kłopotów i okaże się super kompanem. Te psy, na które trafiamy w schroniskach, często starsze, prawdopodobnie kiedyś już miały dom. Może być tak, że są już nauczone czystości czy innych przydatnych rzeczy. Warto, żeby nasz wybór nie był pochopny, a szczerze przemyślany. Niektóre ze schronisk oczekują konkretnych warunków adopcyjnych. Na przykład tego, by nasze mieszkanie czy dom nie było przez nas wynajmowane, a posiadane na własność. Niech nas to nie zraża, służy to faktycznie temu, by zapewnić psu jak najlepszy dom. Natomiast jeśli natkniemy się na takie niedogodności, szukajmy dalej. Pamiętajmy, że adopcji przyświeca jedna piękna myśl. Może faktycznie nie zmienimy całego świata, ale zmienimy cały świat dla tego konkretnego psa.